Wielkie szanse na historyczne trzecie z rzędu zwycięstwo w Tour de Ski.
Czekamy zatem na ten finał. Wrócimy jeszcze do Val di Fiemme za kilka minut. Teraz dalsze wiadomości. Na ulicach polskich miast ponad sto dwadzieścia tysięcy. Restauracji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przypomina jednak, jak rozpoznać prawdziwego wolontariusza.
Wolontariusz musi mieć przede wszystkim identyfikator z tego roku. Jest tutaj zdjęcie aktualne tego wolontariusza. Jest
Orkiestrowego oszusta miejska policja zatrzymała przed południem pieniądze za kartki z ubiegłorocznego finału i posługiwał się identyfikatorem wystawionym na inne nazwisko. Do tego był pijany. Grozi mu do ośmiu lat więzienia. Ale to tylko jeden taki przypadek w morzu zbierających uczciwie pieniądze.
Trzeba zbierać, nie? Pomagać ludziom.
To sporadyczne przypadki. Ważne jest to, że co roku liczba chętnych do zbierania pieniędzy na rzecz fundacji rośnie. Cieszy się Jerzy Owsiak.
Od trzech lat słyszymy, że mało, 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 za mało jest ankiet. Ja nie mówię, że wolontariuszy, my się boimy, żeby nie było za dużo. Ale ja mówiłem jeszcze kilka dni temu, że jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt sztabów, nie, jest tysiąc chyba siedemset piętnaście, a więc znowu więcej niż było.